No cóż, za 20 dziesiąta wyjeżdżam stąd. Nic nie załatwiłem, nic nie rozładowałem. Dostałem informację, że dzisiaj jest to niemożliwe, bo drogi dojazdowe do miejsca są niedostępne i nie wiem, co wam mam powiedzieć, jak wygląda życie w transporcie, widzicie, nie? Przychodzi taka sytuacja, ja pierwszy raz w życiu mam taką naprawdę bardzo kryzysową sytuację, że tak naprawdę stoję i nie wiem, co będzie dalej, bo ja stać to stałem już parę razy, że tak powiem, trochę dłużej niż powinienem, ale ja wiedziałem, że stoję, bo trzeba tam poczekać do tego i tego dnia. A dzisiaj nie wiem nic. Nie wiem nic. Muszę stąd wyjechać. Jadę na tą stację, tam gdzie stałem. I cóż, no i nie wiem, no i będę czekał na informację, co dalej. Hiszpan mi po prostu odpisał, że bardzo mu przykro, ale drogi dojazdowe są niedostępne. Pewnie nie mówi o tej drodze, bo mówi po prostu o tym, że nie mogą się tutaj dostać, bo nie ma dojazdu, nie wiem, no, jakiegoś tam, nie wiem, z tamtego miejsca, z którego oni będą jechać. Dzisiaj już na pewno nie, jutro to myślę, że też nie, bo jest jutro święto. W ogóle dzisiaj jest żałoba narodowa ogłoszona w Hiszpanii. Słyszałem wczoraj, czytałem w internecie, że król Hiszpanii ogłosił żałobę narodową, no bo tyle osób zginęło i tyle jest zaginionych, że tak postanowił, nie? Tutaj jest autostrada i tą autostradą co chwilę, nie zdążyłem tego nagrać, ale co chwilę jadą służby. Jakieś takie, wiecie, wozy strażackie z pontonami, wojsko. Wojsko i to widać, że tutaj jest, no akcja trwa cały czas, nie? No tak wam powiem, jak na pierwszy odcinek z mojego lotu do Hiszpanii, no to ciekawie się dzieje, nie? Dla was przynajmniej. No dla mnie też ciekawie, tylko że kurde, nie po mojej myśli, nie?
Nie wiem, no na moje to powinni załatwić inny magazyn do zdjęcia tego, nie? Po prostu ja powinienem dostać informację, że mam jechać gdzie indziej, nie?
A few moments later.
Aktualizacja. Jest dzisiaj. Dzień się nie zmienił. Jest czwartek, 12 jest. Zobaczcie. Otworzyli autostradę na Walencję. Wjechał Trafico. Wjechał taki pojazd, ten Guardia Civil Trafico. I no dali znać, że jak coś, to można jechać na Walencję. No i pojechały auta. Zobaczcie, jakie ślady są po tej wodzie, jak ona tutaj <coughs> jak ona tu leciała. Jakie jest błoto, nie? No. No Hiszpan się odezwał do mnie, że jest duża szansa, że w sobotę mnie zdejmą, że jutro da mi znać, że jutro da mi znać. No i czy po prostu w sobotę będę miał tam podjechać, nie? Także no póki co idę do sklepu, 7,5 km jeszcze mi zostało. W sumie jest 10 w jedną stronę, ale muszę zakupy zrobić, nie? Zobaczcie, jaka dziwna sytuacja. Stoi bus na środku tej drogi i rozwalone jest ogrodzenie całe. I co by miało to oznaczać, że on tutaj się... Jak się tu dostał? Wypadek był, wyleciał z autostrady, czy jak? Nie wiem, nie mam pojęcia. Tu nie ma śladów jakichś takich. No płot jest w drugą stronę położony, więc nie wiem, jak to się mogło wydarzyć. Chyba tu nie ma nikogo w tym aucie, co? Jak to tutaj? O co tu chodzi? Nie, to kurwa woda szła. No tu szła woda, to jest zalane auto. Zobaczcie, jak ma trawę powciskaną tutaj. Widzicie? Wszędzie? Na haku? No to on gdzieś musiał... Tu musiała woda iść dosyć ostro tą drogą, wiecie? I tak pewnie było. Bo tu jest wszystko zabłocone.
Tu jest wszystko zabłocone, zobaczcie. Tutaj woda szła tędy, nie? Tutaj tędy szła, tą dróżką, którą ja teraz idę, to musiała woda iść. I po prostu on tutaj albo utknął i go tutaj za ten. No to i został, nie? No zobaczcie, płot leży. Kawałek dalej odszedłem już od tego autka i zobaczcie, no płot leży, a na płocie, na tej siatce, zobaczcie, w tamtą stronę, czyli w przeciwną do tego, w którą ja idę, no trawy, nie? Czyli to, co tam płynęło, to zostało na tej siatce. Także tutaj no dosyć duża woda szła. Tutaj na polach, no ja, to w tamtą stronę szła do parkingu. Nie w tą, tylko w drugą. Co to za żmija? Jakiś wąż? O, coś do nawodnienia. No ja jeszcze mam kawałek, bo muszę tamtą, nie wiem czy widać tamtą kładkę, muszę przejść normalnie na wprost, później jeszcze odbić na drugą stronę autostrady, dalej do miasteczka, do Requeny musimy dojść. No i proszę, do Requeny mamy 6 km, do Madrytu 295. Słuchajcie, przeszedłem połowę drogi i nie dam rady dalej iść, dlatego że zobaczcie, co tu jest. Tu miałem przejść, stąd przyszedłem, miałem tutaj pójść i tam do miasteczka. No i tu nie przejdę, jest błoto. A zobaczcie, skąd to błoto się wzięło. Muszę usiąść i się zastanowić, czy mam wracać do auta i przyjadę tu samochodem, autostradą na następny park. Nie wiem. No w każdym razie zobaczcie, co się porobiło. Powyrywane ziemie, powyrywane murki, osuwisko i to wszystko, cała woda szła tam. Dobra, muszę zobaczyć, czy mogę tam pójść jeszcze i zobaczyć, czy dojdę. To nie jest to przejście. Tam dalej jest kolejne. No ja już dochodzę do tego miejsca, w którym rzeczywiście mam przejść, ale tu jest, zobaczcie, tu jest taka wyrwa w ziemi. No tu cały czas z górki teraz idę, nie? I tu jest taka wyrwa, którą szła woda. Nie wiem jak ten budynek, ale tutaj zobaczcie, co się dzieje. No tutaj chyba mi się uda przejść jednak, widzę. No, a tutaj jest jakieś koryto. Taki wiecie, wody gruntowe właśnie tutaj schodzą, no ale to jest wszystko położone. Wszystkie drzewa, te trawa, także widać, że tutaj szła woda, nie? Stamtąd. Stamtąd tutaj woda szła. O, Zobaczcie. Zobaczcie, co jest grane z tym. To ja wam coś powiem, nie? To jest mostek. Ten mostek jest, kurczę, naruszony, nie? A tutaj samochody jeżdżą w tom i z powrotem. Bo zobaczcie, to są ślady, zresztą mijały mnie ze trzy auta. A nie, bo tutaj jest konstrukcja. No ale zniszczenia są, nie? Taką no, barierę energochłonną pogiąć. To sobie wyobraźcie, jaka to jest energia, nie? To jest niesamowita energia. Żeby ją tak pogiąć, jak zapałkę połamać, nie? No zobaczcie, no w pół się zgięła, nie? Jaki ten. Jaka kokardka się zrobiła, nie? No to jest, kurczę, wiecie co? To jest potężna siła jednak, nie? No i tu po środku wszystko leży. No i tu będzie strat. Tutaj, a to co, dopiero w Walencji, jak tam. Zobaczymy, jak on będzie przejeżdżał, czy się nie wystraszy. Wystraszy się, czy nie? Dawaj, <coughs> rura. No. Przejechał, widzicie? No to jak on przejechał, to i ja przejadę. Ja przejdę. Słuchajcie, dotarłem do tego miasteczka. Jestem zły na siebie troszkę. Chociaż tak, no, mogę powiedzieć, że zły i nie zły, bo zobaczcie, jaki tu jest plac, że można było ciężarówką tu przyjechać normalnie. I bym sobie tutaj podjechał z parkingu, poszedłbym na zakupy i wrócił na parking. Ale zobaczcie, znajduję się przed jakimś salonem chyba używanych aut. I zobaczcie, jaki klasyk, nie? Zobaczcie. O. Hello. Zobaczcie, jaki samochód. Co to jest? Citroen DS. A to w ogóle jakieś chyba starocie stoją trzy.
A pierdziele. Słabo, co? Śliczne. DS21 oznaczenie ma. Ale piękny. Piękne, kurde, fury. No. Ten mi się chyba najbardziej podoba. Kształt taki stary. Dobra, idziemy dalej. Otwarte, myślę, że to zamknięte jest, a tu jest otwarte. Że fajnie, pani mi pokazała, że mogę wejść sobie normalnie. To zaje fajna fura, nie? No, my mamy na wprost Lidla, a tam w bok jest Mercadona. Ja do Mercadony idę. Jestem jakby w środku miasta. Tu jest rondo, nie? Spójrzcie na ten mur. Ten mur jest mokry. Czyli woda była na wysokość tego muru. Ja nie chcę tutaj, wiecie, robić afery, ale jak wejdę tutaj, bo tu mogę wam pokazać. Jest w garażu Mercedes, który jest w ogóle przestawiony, widzicie? On jest... Nie wiem, czy to będzie widać. On stoi koślawo w tym garażu. Także tym zjazdem woda szła na dół. Tu jest zalane do wysokości tego murku, nie? Także tutaj też, widzicie, zobaczcie, miasteczko. Podtopienia były, nie? Całkiem niedaleko mnie. Nie wiem, czy ten Lidl jest czynny, czy jest nieczynny. Ja mam tylko nadzieję, że sklep, do którego tyle czasu szedłem, będzie czynny. No Lidl jest nieczynny, to już mam porażkę. Pytanie teraz, czy moja Mercadona będzie czynna, bo jak ona będzie zamknięta, to nie zrobię zakupów, nie? Ojejku, jejku. No Lidla zalało, nie? Tu już zakupów nie zrobię. Idziemy dalej zobaczyć, jak wygląda sytuacja w Mercadonie, bo się wścieknę, jak przyszedłem tu na darmo. Mercadona jest czynna. Bo już się wystraszyłem, że dwa sklepy, do których tutaj były, będą zamknięte. No przecież to byłby obłęd, nie? Jak ja bym tu zrobił 10 km w jedną stronę i teraz miałbym 10 km wracać i nic nie załatwić. Kurwa, to bym się chyba popłakał, nie? Musiałbym tu szukać innego sklepu. Jakiegoś zastępczego, nie wiem. Ale na całe szczęście tutaj woda nie doszła. Tutaj jest możliwość zrobienia zakupów.
A few moments later.
Ja już na parkingu, zobaczcie, co jedzie. Mówiłem wam o tym pociągu, nie? Drogowym, zobaczcie. Ciągnik z naczepą, specjalny wózek, na którym kolejna naczepa jest, nie?
No. Takich pociągów nie widziałem. Widziałem w Niemczech takie, że była naczepa pierwsza jakby i jakby przyczepa taka, nie? Co tandemy ciągną. Ale takiego czegoś w Niemczech nie ma. A tutaj widzicie, jest naczepa plus naczepa. <clears throat> Także takim czymś manewrować to jest wyzwanie. A u mnie, słuchajcie, <clears throat> porażka na pełnej linii, ja nie wiem, prawo serii, nie? Jak to nazwać w ogóle, nie? Byłem w tym sklepie, do Mercadony wszedłem. Oj, nakupiłem tam, przepraszam. Nabrałem do koszyka różnych rzeczy tam, jedzenia. W ogóle Lidl był zalany, to widzieliście, ale Mercadona była czynna. Nabrałem do koszyka różnych tam. Mało było, bo tak jakby też chyba albo po sprzątaniu byli, albo nie wiem, tak wykupiony był. Chleba w ogóle nie było, tylko jakieś bułki takie, kurde, nie wiem, po 2 euro dwie bułki. No ale wziąłem sobie te 4 bułki takie. Różnych tam kiełbas takich było, no parówki jakieś wziąłem, coś takie, wiecie, no coś na chleb, żeby było. Wziąłem sobie napój, kole. No takie, żeby można było... A to zobaczcie tu. Gościu pierwsze koło ma wystrzelone, nie? W naczepie. I co? Podchodzę do kasy, gościu nabił 19 euro, wyciągam kartę. Niestety. Brak internetu. Karty owszem, ale tylko rodzimych banków hiszpańskich, nie? Międzynarodowe karty nie działają. Visa, Mastercard próbowałem zapłacić. Chusteczki. Żeby było jeszcze śmieszniej, to co? To oczywiście nie miałem gotówki, więc pytam go, gdzie jest bankomat. Tutaj nie ma bankomatu w tej miejscowości, bo tu nie ma banku. Także poszedłem dychę w jedną, dychę w drugą, nic nie kupiłem, a wyglądam jak nie wiem. Zaraz idę pod prysznic. Mam nadzieję, że prysznic w ogóle jest i że można zapłacić za ten prysznic kartą. Bo jak się okaże, że gotówką, to bańka. Bańka zostaje do jutra, moi drodzy. Do jutra, nie wiem, do jutra czy do pojutrze, nie wiem. Nie wiem, kiedy będzie kolejne wejście. Piękny początek moich wojaży po słonecznej jakże Hiszpanii. Pięknej, szerokiej. No. Trzymaj ta się. Ja tutaj jakoś sobie dam radę, nie? Muszę, no ja nie mam wyjścia, muszę sobie dać radę. Aha, zanim jeszcze pójdę pod prysznic, to jeszcze jedną rzecz wam powiem, nie? Ale co ja chciałem powiedzieć?
Z gumowca zaraz przypierdolę. Zobaczysz, kurwa.
Ty, zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Aha! Rozkłada mnie choroba jakaś, nie? Ja generalnie choruję może raz na 5 lat. Przeziębiony jestem, jakiś katar mam raz na rok. Choruję bardzo rzadko, bardzo rzadko choruję. Także miał gorączkę i tam, żebym leżał, nie? Ale dzisiaj zaczyna mnie coś łamać. Mam zmieniony głos, zapchany nos. Kicham ciągle i czuję, że gardło mnie boli, nie? Także sprawdziłem już saszetkę z lekami. Mam apapy. No to zawsze mam generalnie, ale mam też krople do nosa takie, wiecie, na katar, nie? Także to tak kropka nad i taka jest, nie? Taka wisienka, wisienka na torcie, bym powiedział. Ja pierdykam, nie wierzę, po prostu w to nie wierzę, no. Ale mam nadzieję, że teraz wszystkie plagi egipskie przeżyję i będzie dobrze, nie?